Wolność słuchania wymaga wspierania. Patronite.pl/Radio WNET.
Wejdź na inpuris.com.pl. Twoja droga do trzeźwości zaczyna się teraz.
I my, drodzy Państwo, teraz będziemy rozmawiać o Krajowym Planie Odbudowy, ale już nie z tego naszego lokalnego podwórka, tylko spojrzymy na relacje Warszawy i Brukseli. Jest z nami pan Zbigniew Kuźmiuk, europoseł Prawo i Sprawiedliwość. Dzień dobry, panie pośle.
Tak naprawdę, pani redaktor, to już poseł do Parlamentu Europejskiego, ale rzeczywiście przez 10 lat europoseł, więc możemy porozmawiać i na to spojrzenie z punktu widzenia brukselskiego.
I ja się zastanawiałam tak już z rozbiegu. Przepraszam najmocniej. To proszę powiedzieć, jak wyglądają dzisiaj te relacje pomiędzy Unią Europejską a Warszawą, bo wiemy, że polskie władze podjęły te działania wyjaśniające, a Komisja Europejska dała nam czas na zajęcie się tą sprawą.
Pani, to będzie zapewne po tej aferze w Polsce będzie bardzo poważny problem, bo przypomnijmy, tych środków na realizację finansowania tej branży hotelowo-restauracyjno-cateringowej Polska jeszcze nie dostała. Najprawdopodobniej wniosek w tej sprawie zostanie wysłany do Brukseli dopiero na jesieni tego roku. Więc przy okazji właśnie akceptowania tego wniosku rzeczywiście Bruksela może zażądać konkretnych wyjaśnień i zwyczajnie Polsce tych pieniędzy nie przyznać, a ponieważ tutaj są podpisane umowy, tak jak mówią beneficjenci tego programu, zrealizowali ten program, otrzymali, część otrzymała zaliczki, pełne płatności. Różnie się o tym mówi, w każdym bądź razie to są twarde zobowiązania polskiego państwa i polskie państwo będzie musiało się z tych zobowiązań wywiązać, bo wszystko wskazuje, pani redaktor, że ci ludzie, którzy te pieniądze otrzymali, zawarli we wnioskach propozycje, które następnie zrealizowali. Więc jeżeli te propozycje były zgodne z regulaminem ustalonym przez resort funduszy, to w tej chwili trudno mieć do tych ludzi pretensje. Przeszło to przez komisje weryfikacyjne, zostało zaakceptowane, beneficjenci to zrealizowali, polskie państwo musi to sfinansować, więc całe to opowiadanie, że teraz w Polsce nastąpi weryfikacja, że te pieniądze nie będą przekazywane, otóż beneficjenci wygrają to w każdym sądzie. No bo skoro wypełnili wniosek zgodnie z regulaminem i zgodnie z regulaminem ten wniosek zrealizowali, no to nie ulega wątpliwości, że polskie państwo musi za to odpowiadać. Natomiast no nie ulega dla mnie wątpliwości, bo codziennie wychodzą jakieś sprawy związane z tą aferą KPO, że to był, że tak się wyrażę, przekręt systemowy. Pani redaktor, świadczy o tym parę faktów, a w szczególności ten twardy związany z handlem firmami. Otóż tuż po powstaniu rządu Donalda Tuska, jeszcze w grudniu, 2023 roku pojawiły się w internecie oferty kupna firm ze spadkiem obrotów w 2020 albo 2021 roku w wysokości 30%. I na wiosnę 2024 roku w regulaminie właśnie tego projektu takie warunki zostały sformułowane.
Że?
Więc ludzie poszukiwali firm, wiedząc, jakie będą warunki.
Mhm.
I handlowali tymi firmami. Taka firma właśnie z tym spadkiem obrotów, tak jak można zajrzeć do internetu i przeczytać, kosztowała około 100 tysięcy.
Ale to mówi pan o tym, że po prostu wyciekły informacje z rządu, jeżeli chodzi o warunki, tak?
Wie pani, no dobrze poinformowani ludzie wiedzieli od tych, którzy ten program przygotowali, jakie będą warunki. Więc wygląda to na przekręt, jeszcze raz powtórzę, systemowy. Ja aż dziw bierze, że CBA nic w tej sprawie nie zrobiło, bo to był, że tak się wyrażę, proceder powszechny.
A te tak?
Co więcej, no wie pani, <laughs> z tego co pokazują internauci, sporo z tych wniosków składali ludzie no, związani bezpośrednio z polityką, a mówiąc wprost, z rządzącymi, przede wszystkim z Platformą, ale także PSL-em, Lewicą, czy też partią Hołowni.
To ja dzisiaj mam Gazetę Polską Codziennie przed sobą, panie pośle. W województwach zachodniopomorskim, pomorskim i kujawsko-pomorskim operatorem wdrażającym środki dla branży HoReCa, o której przede wszystkim mówimy w tym kontekście, jest Polska Fundacja Przedsiębiorczości. Jej prezesem od kilku miesięcy jest Witold Jabłoński, prominentny działacz Platformy Obywatelskiej, między innymi wspierany przez Tomasza Grodzkiego i Sławomira Nitrasa. To rozumiem, o takich powiązaniach pan, panie pośle, mówi.
No tak, zdecydowanie. To stamtąd pochodziły precyzyjne informacje, jakie będą warunki, poszukiwano firm. Co więcej, no wiele osób związanych z partiami koalicyjnymi te pieniądze dostało. Co więcej, wie pani, dowiadujemy się, ja specjalnie na to nie zwracałem uwagi, że cały ten program przecież adresowany do dużej części polskich przedsiębiorców, bo wielu z nich zajmuje się przecież prowadzeniem hoteli, restauracji czy cateringiem, nie był w ogóle reklamowany. No chodziło, jak rozumiem, o to, żeby no, ci bliscy i znajomi królika nie mieli specjalnie konkurencji. Więc ta sprawa powinna być zbadana przez polskie służby systemowo.
No ale minister sprawiedliwości, świeżo powołany i bojowo nastawiony do rzeczywistości, idzie do jednej z telewizji prywatnych i mówi, że te 1,2 miliarda to tak naprawdę drobiazg.
1,4 miliarda, bo to jest chyba ta kwota, ale to teraz pytanie, panie pośle, o samą główną postać. Mówię oczywiście o pani minister funduszy i polityki regionalnej Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz powiedziała, że w programie Graffiti, że Prawo i Sprawiedliwość robi inbę i hece wokół sprawy KPO i że jest to po prostu na siłę kręcenie afery.
Nie, pani redaktor, ta sprawa jest szersza. Otóż nie ulega wątpliwości, że ta koalicja ma na sumieniu zablokowanie na 2 lata środków z KPO. Inne kraje zaczynały racjonalnie wydawywać te pieniądze już późną jesienią 2020 roku albo na wiosnę 2021. My ze względu na blokadę ówczesnej opozycji, przypomnijmy, że robili to europosłowie Platformy, no wtedy byłem w Parlamencie Europejskim i z bliska widziałem, co wyprawiali. 40 rezolucji między innymi dotyczących Polski, w każdej z nich był na życzenie Europejskiej Partii Ludowej i Europejskiej Lewicy wpis, że Polsce pod rządami Prawa i Sprawiedliwości, mówiąc wprost, tych pieniędzy nie można przekazywać. Więc inni wydawali te pieniądze racjonalnie. Natomiast tutaj doprowadzono do sytuacji, o czym powszechnie wiemy, próbuje się za to nas obciążać, no ale przecież są twarde dowody, że było dokładnie odwrotnie, że to oni to blokowali. Ja tylko przypomnę taką sytuację, że w pewnym momencie, kiedy pan prezydent złożył tę ustawę dotyczącą reformy wymiaru sprawiedliwości, przyjechała tu pani von der Leyen po zapoznaniu się z tą ustawą, no i powiedziała, że w takim razie, jeżeli ta ustawa wejdzie w życie, a wszystko wskazywało na to, że tak będzie, to te środki zostaną odblokowane. Wróciła do Brukseli. W Brukseli zrobiono jej tak nieprawdopodobną jatkę. Co więcej, no, EPL przygotował wniosek o jej odwołanie. I ona z tych słów danych prezydentowi i premierowi, bo to była duża konferencja prasowa, tutaj w Polsce się po prostu wycofała. Więc ówczesna opozycja robiła to na zimno świadomie. No co więcej, powiedzmy sobie otwartym tekstem, to była jedna z głównych przyczyn, przynajmniej w świadomości wielu wyborców, którzy zdecydowali się głosować na Platformę i jej partie koalicyjne.
Ale panie pośle, czy pana nie uspokaja to, co mówi pani Pełczyńska-Nałęcz, że każda umowa jednak zostanie przejrzana, jeżeli umowa jest zgodna z zasadami, to pieniądze zostaną przyznane, a jeżeli nie, no to zostaną zwrócone i że nie pozwolę piętnować i robić polowania na czarownice, na przedsiębiorców.
Pani redaktor, jeszcze raz powtórzę to, co mówiłem na początku. Te umowy są zgodne z zasadami.
Tutaj do zasad nie można się... Te zasady były udostępnione, przygotowane przez resort i te umowy są zgodne z zasadami. Zostały zaakceptowane, w związku z tym podważyć je będzie można być może w sądzie, ale to będzie proces długotrwały i kompletnie nieudany z punktu widzenia Skarbu Państwa. Moim zdaniem po tym, co się stało, my te pieniądze beneficjentom wypłacić musimy, nawet jeżeli to będzie pochodziło tylko i wyłącznie z budżetu krajowego, a refundacji z Unii Europejskiej nie dostaniemy. Co więcej, pani redaktor, no naprawdę mówimy, skupiamy się na tym problemie, ale wydaje mi się, że całość KPO w związku z tym z opóźnieniem o 2 lata to chaotyczne i często, wie pani, bezmyślne wydawanie pieniędzy. No mamy ten fragment poświęcony energetyce odnawialnej. No przecież firma pani Kulczyk lekką ręką 750 milionów. Gdzie na świecie firmy prywatne są tak hojnie wspomagane przez poszczególne państwo? Ten offshore PGE, zdaje się, 5,5 miliarda z KPO. No, rozdaje się te pieniądze lekką ręką, tak jakby no, nikomu nie zależało na tym, żeby je sensownie zainwestować. Ja oczywiście zdaję sobie sprawę, że energia odnawialna no, jest modna obecnie w Polsce, choć jak popatrzymy na to, co dzieje się na Zachodzie, to tam w popłochu inwestorzy się po prostu z tego wycofują, bo ustają dotacje do tego rodzaju energetyki i inwestorzy prywatnie się wycofują.
Ale czy panie pośle, tak?
Obawiam się, że te inwestycje będą opatrzone bardzo poważnym znakiem zapytania. Więc całe KPO ze względu na to skrócenie czasu staje pod poważnym znakiem zapytania, a to jest 250 miliardów.
Dużo mówi się także o tym, że sam program Krajowy Plan Odbudowy, że to był program, czy jest to program, który nie do końca Polsce jest potrzebny, patrząc na naszą polską gospodarkę, że te pieniądze są teraz na siłę rozdysponowane, te transze są właśnie przyznawane, a mimo to jednak są to pożyczki, bo z tych 250 miliardów, o których pan, panie pośle, mówi, ponad około 140 miliardów to są pożyczki, więc to są bardzo duże pieniądze i może warto byłoby się w ogóle wycofać z tego programu, albo tak jak pan mówił na początku, że Bruksela ma jakieś instrumenty, żeby cofnąć to.
Pani redaktor, Fundusz Odbudowy i Odporności na poziomie Unii Europejskiej poparło ostatecznie 27 krajów członkowskich. Wszystkie mają przydzielone pewne koperty narodowe. Te, które ucierpiały na COVID-zie bardziej, większe, te, które mniej, mniejsze. I rzeczywiście one są podzielone na granty i pożyczki. Jeżeli chodzi o całą Unię Europejską, to cały ten fundusz 800 miliardowy już, to jest jedna wielka pożyczka. I wszystkie kraje członkowskie proporcjonalnie do swojej zamożności są zobowiązane do jej spłaty. Więc tak czy inaczej, czy te pieniądze wykorzystamy, czy też nie, będziemy je spłacać. Jeszcze raz powtórzę.
To jeszcze jedno pytanie, panie pośle, bo wczoraj pani Pełczyńska-Nałęcz udzieliła pierwszego wywiadu po tych kontrowersjach i po tej całym zamieszaniu i powiedziała coś takiego odnośnie Prawa i Sprawiedliwości, że państwo oczywiście robią tę hecę, to już rozmawialiśmy, ale że jeżeli jak widzę pisowskich polityków, to najpierw ten program zaprojektowali, potem uważali go za dobry, a zrobili go tak, że w ogóle nie było na przykład karencji rocznej, a teraz robią z siebie świętych i sami własny program krytykują i rozkręcają wielką inbę. To są słowa pani minister i ta karencja roczna, bo wiemy, że po roku teraz będzie można te zakupione ruchomości czy też rzeczy po prostu upłynnić, sprzedać.
Pani redaktor, no przepraszam bardzo, pani Pełczyńska zdaje się, że jest ministrem funduszy od ponad 1,5 roku. To co, ona się temu nie przyglądała? Nie zmieniała tego? Przecież parokrotnie polskie KPO przez Platformę było zmieniane i to
Ale czemu takie warunki w ogóle były na samym początku bez tej karencji?
Pani redaktor, jeszcze raz powtórzę, nawet jeżeli one zostały zaprojektowane tak w 2020 roku, to na pewno w odniesieniu do tej branży nie było takich szczegółowych zapisów. W 2021 roku, jak składaliśmy ten program w Komisji Europejskiej, to były warunki ramowe. Nikt tam się nie zajmował branżą, wie pani, hotelarsko-restauracyjną i nie wpisywał dywersyfikacji i zakupu różnych rzeczy na jeden rok. To jest próba, wie pani, no, robienia, że tak się wyrażę, wody z mózgu. Takich rzeczy na tym poziomie nie ustalaliśmy. Jeszcze raz powtórzę, ten program dla tego sektora, dla tej branży został zrobiony przez Ministerstwo Funduszy w szczegółach. PiS nie miał z tym nic wspólnego, nic wspólnego. Wtedy takie rzeczy nie były projektowane tak szczegółowo. Więc to jest próba zrobienia wody z mózgu. I co więcej, jeszcze raz powtórzmy, kluczem do wszystkiego, do tego bałaganu zamierzonego w dużej części, jak sądzę, jest skrócenie możliwości wykorzystywania tych pieniędzy przez Polskę o 2 lata.
I tutaj stawiamy kropkę, bo wybiła punktualnie 11. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo serdecznie, pozdrawiam, dobrego dnia.
Dobrego dnia. A mówił pan Zbigniew Kuźmiuk, wieloletni europoseł w Parlamencie Europejskim, dziś poseł Prawo i Sprawiedliwość, 11 punktualnie na zegarach. Ja się już z państwem żegnam. Magdalena Uchaniuk, razem ze mną dzisiaj Nikita Semilet, a my, drodzy państwo, słyszymy się w piątek, 15 sierpnia, wielkie święto uroczyste. Zapytam państwa, jak państwo spędzają ten dzień i o godzinie 12 będziemy rozmawiać z państwem na antenie.
Wejdź na inpuris.com.pl. Twoja droga do trzeźwości zaczyna się teraz.